Cześć! Jesteśmy w Parku Narodowym, który jak się okazało był tuż pod nosem, czyli tuż koło nas, w Joshua Tree. Jesteśmy już w środku na terenie. Wjechałyśmy trochę późno, bo nie mamy planów spędzać tu nie wiadomo ile czasu, ale będziemy oglądać te przepiękne drzewa. W ogóle to jest środek pustyni, a padał deszcz i są jakieś takie szybkie powodzie, więc wszędzie są jakieś kałuże, jest mokro, co jest bardzo ciekawe. Mm. Tam stoi ona.
Rzeźba piaskowa.
I co będziemy dzisiaj robić?
Jeść.
I zaraz będziemy testować słodycze. Cześć, jestem Marta i razem z Natalią jeździmy aktualnie po Stanach. E, próbujemy różnych ciekawych rzeczy i staramy się żyć jak lokalni mieszkańcy. Także jeżeli podobają Wam się nasze filmiki, to subskrybujcie, lajkujcie i zapraszam.
Cześć. Co będziemy robić?
Mamy trochę słodyczy przywiezionych z Kalifornii. Jesteśmy dalej w Kalifornii. <laughs> Ale z naszej małej mieścinki pod Los Angeles. I mamy w planach przetestować, jak smakują tutejsze słodycze. Wiemy na pewno, że są słodsze, co nie jest wcale takie fajne.
No, to będziemy sprawdzać, czy są takie dobre, jak to się wydaje.
Będziemy. Od czego zaczynamy?
Dawaj, losuj.
Losuj. Coś małego. Dobra, coś dużego. Zaczniemy od tego. Pop-Tartsy. Klasyczny amerykański słodycz. Ogólnie je się je z tostera, ale tostera nie mamy, bo jesteśmy na środku pustyni. Więc próbujemy ich na zimno.
Jest tak ciepło, że się same utostowały. Żartuję. Także próbujemy.
Nasze Pop-Tartsy są o smaku brązowego cukru z cynamonem. Nie wiem tego otworzyć. Więc mega spoko. W środku jest osiem Pop-Tartsów, czyli cztery paczki po dwie. Po dwa. Po dwa. Po dwa.
Bardzo proszę. To jest w sumie taki trochę crackers z lukrem. To się chyba powinno rozpuścić w tosterze.
Cheers.
Ale cheers. Śmietnie.
Mm.
Nawet nie jest takie słodkie. Przynajmniej na pierwszy gryz.
No.
To ciasteczko w sumie nie jest wcale słodkie. No ale dobra, cynamonowe.
Mhm. Da się zjeść całe, to i tak jest dobrze.
Mm, to prawda. Co myślisz? Nie, no, mega dobre. Szczególnie ten środek, który jest taki miękki.
Bardzo. No. Smakuje jak trochę jak churro w formie lukru.
W formie lukru. W skali słodyczowej ile byś dała Pop-Tartsom?
Słodkości?
Mhm.
Mm, te nie były aż takie złe. Mm. siedem na dziesięć.
siedem na dziesięć. A w smaku słodyczowego?
Bardzo dobre. osiem na dziesięć.
Okej. Nie jest to najzdrowszy słodycz, ale, ale tak, zgadzam się z twoją...
A gdzie twoja ocena? Taka sama?
Zgadzam się z nią w stu procentach, tak.
Nice.
Dobrze. Lecimy dalej. Mam jakieś pudełko. Sour Patch. Aktualnie.
Ze Stranger Things pamiętajcie, żeby obejrzeć czwarty sezon.
To generalnie są jakieś
To jest kwaśne.
kwaśne.
Mhm. No, sour.
No co ty?
To jest coś kwaśnego.
Najpierw kwaśne, potem słodkie. Wygląda jak żelka. To są chyba żelki.
Niby ekologicznie w papierze, ale nie ekologicznie też w plastiku. Balans. Który kolor wybierasz?
Niebieski.
Ja wezmę zielone.
Zielone zawsze są najmniej dobre.
Nie, najgorsze są żółte.
Mhm. Cheers. Żelka. Hmm. Serio kwaśne.
W ogóle.
Ale w sumie spoko. Nigdy tego nie jadłyśmy. A żelki są dobre.
Mhm. To jeszcze jednego trzeba spróbować. Biorę czerwonego melona.
To ja wezmę żółtego. Poświęcę się.
I są w kształcie jakichś śmiesznych ludków. Mm, czerwony lepszy.
Mam kwaśną.
Ten proszek, w którym są, jest kwaśny.
No, a sama żelka jest bardzo słodka. Czyli jednak wszystkie słodycze są słodkie. Mm. Ale ogólnie super jak dla mnie.
Bardzo dobra.
Smak słodycza dla mnie dziewięć na dziesięć. Rzadko daję dziesięć. Ale bardzo dobre żelki. Mm.
Kwaśność?
Nie no dobra, kwaśność trzy na dziesięć.
Nie są kwaśne za bardzo, no nie, nie, nie.
Nie. Absolutnie. Nie, jest to najkwaśniejsza rzecz.
Ja bym im dała ósemkę.
Za całość ósemkę?
Mhm.
No dobrze. Czyli wspólnie wychodzi osiem i pół.
Dokładnie.
To lecimy dalej. Nie wszystkie słodycze mamy ze słodkich rzeczy, ale, ale,
U, to jest klasyka.
ale to jest, nie, to jest candy. Myślałam, że to jest guma do żucia.
Nie, to jest candy cynamonowe. Takie się bierze w, do kina. Na filmach zawsze ktoś bierze takie cukierki do kina.
Cynamonowe.
To bardzo się lubi cynamonowe rzeczy.
Prawda, ale jest fire coś tam. Ciekawe, czy będą ostre.
Przekonamy się zaraz.
A my siedzimy i jemy słodycze. A ludzie chodzą i robią piękne zdjęcia. My też porobimy.
Nasze już nie są takie piękne po tej ilości słodyczy. <laughs> O, i tu warto podkreślić, że to jest eko. I w środku również. Pokaż do kamery weź.
Tak, są takie, a w środku nie ma papierka, nie ma folii, tylko od razu są cukierki, które się trochę poprzyklejały.
Nie ma folii.
Jakaś pani nam krzyczy.
Cheers.
Pani? Trochę się boję.
Dobra. No.
Przepraszam. O nie.
Bardzo specyficzne. Było tak bardzo cynamonowe, że aż pali ten cynamon.
Mhm. Czyli są hot trochę. To jest, nie są jakieś super ostre. Myślałam, że będzie gorzej po twojej minie. <laughs> Szczerze mówiąc.
Mm.
Mm. Mm. Oczywiście. Są strasznie słodkie.
Na maksa.
Mm.
Tu bym słodkość oceniła na jedenaście.
<laughs> Mhm. Zdecydowanie sam cukier. Mm. I bardzo palący cynamon. Ciekawy smak. Nigdy nic takiego nie czułam.
Bardzo specyficzny. No, ale bardzo interesujące doznanie. Na pewno nie jest to niedobre.
Nie. sześć na dziesięć?
No.
Bym tak dała.
Ale słodkość jedenaście.
A słodkość jedenaście. Zdecydowanie. Jest dobro.
Ale spoko.
Jak ktoś lubi bardzo cynamon, to
Tak, to polecanko. Trzeba tego spróbować. Na pewno jest to takie
nie zamykające się ponownie.
bez sensu. To trzeba wziąć do kina i zjeść całe po prostu.
Nie wiem, ile ten film by musiał trwać tydzień. Powrót króla by nawet nie dał rady.
Dobra. Ja jeszcze mam słonego.
Dawaj coś słonego na zmianę. Aha. Bo to jest słodko.
Aha. Słone, słone, słone. Dobrze. Twoje ulubione.
Jej!
Teraz mamy rybki. To są złote rybki, które są serowe, o smaku cheddara. I to są zwykłe krakersy. Mm.
Nie ryby.
Nie mają nic wspólnego z rybą oprócz kształtu. Są małą słodką rybką, nawet mają uśmiech.
Ból, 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 ból.
Cheers.
No nie miło. Teraz już na pewno nie ma.
Zdecydowanie nie słodkie, więc spoko. Coś po mnie chodzi. Mm.
Bardzo dobre są rybki.
Mega dobre rybki. To są o dziwo małe paczuszki, których można kupić trzydzieści w paczce.
Albo dwanaście.
E, no, ale spoko. To są takie w sumie jak taki wypieczony krakers.
Tylko malutki.
Trochę mini. Serowy bardzo mocno. Mimo że ja nie lubię serowych rzeczy, to te krakersy mi nie przeszkadzają, więc to jest plus. Ale chrupią.
Bardzo dobre. Ale słodkość oceniam na jeden.
Minus jeden.
<laughs> No ale smak jest dziewiąteczka totalna.
Mm. No. Dla mnie osiem za ser.
Średnia osiem i pół.
Dokładnie. To wracamy do słodyczy. Mm.
Hmm.
Pójdziemy teraz w czekoladę, która na tej pustyni się nie rozpuściła tylko dlatego, że mamy kuler. <laughs>
Dokładnie. Kisses.
Kisses.
Klasyka. Tylko my wybrałyśmy bardziej fantazyjną wersję. Cookies and cream, czyli w skrócie Oreo, w praktyce nic wspólnego z Oreo.
Prawda, smak Oreo zawsze określa się tutaj jako cookies and cream. Nie mam pojęcia dlaczego. Kisses są w milionie różnych smaków. Zawsze są w takich śmiesznych... Coś po mnie chodzi.
Teraz tę tu.
Zawsze są w takich <laughs> śmiesznych...
Bij dzwoneczek.
E... A myślisz, że one w środku są też w takim kształcie?
No.
<gasps> No. Ale super.
Ciekawe, czemu są kisses. Nie mam pojęcia. I mają też papierek od...
Cookies, cookies, cookies.
Lol. Nie śmiecimy?
O, takie.
Cheers.
Cheers.
Pewnie będą słodkie. Mm. Cheers.
Dobra, czekoladka biała. Z kawałkami ciasteczek.
Mm. Mega dobra. W sensie...
Nie są jakieś zabójczo słodkie.
Są, no właśnie, dziwne.
Trzy bym zjadła, ale więcej pewnie nie.
O dziwo są średnio słodkie, jak na białą czekoladę. Mm.
No.
Fajne. W sumie, w sumie to dobre. Takie osiem na dziesięć, ale dobre.
No ale słodkość ja bym dała jakieś takie sześć.
sześć. No, zdecydowanie nie są za słodkie. Mega. O, <gasps> patrzcie.
<gasps> Bonus!
Jeden jest bez papierka.
Czy zjedz go, jak go już dotknęłaś.
Ale on jest bez papierka.
Kis jest bardzo dobre, polecanko.
Nie jest to żaden zaskakujący smak. Absolutnie.
Dobra, lecimy dalej. Kulera nie będzie tego wkładu chłodzącego spróbujemy?
Generalnie bardzo popularne tutaj są wkłady chłodzące, które w sumie są tutaj w ogóle w Kalifornii, na pustyniach i tak dalej, niezastąpionym złotem, bo wszystko jest zimne dzięki temu.
Co dalej mamy?
Dalej mamy
Uuu.
Tweezers. Twizzlers. Whatever. E, ogólnie to one są najbardziej w oryginalnej wersji w takich długich, czerwonych paskach.
Jak kabanos słodki.
Tak, to jest słodka wersja kabanosa w ogóle, bo oni lubią słodkie przekąski, więc kabanosy tutaj nie istnieją, ale słodkie kabanosy już tak.
Dokładnie. A to też jest w paskach.
Mm. Ale ogólnie to jest tylko bardziej coś w rodzaju żelki, ale nic wspólnego ze smakiem żelki nie ma. Cheers. A, bo to można jeszcze sobie rozkładać. Hmm.
Hmm, co?
Nie jest to w ogóle słodkie. No, starcie.
Mm, to się robi słodkie z czasem.
Jest jak taka ciągnąca się żelka, która nie jest absolutnie słodka, więc słodkość oceniłabym na trzy. Te są akurat o smaku wiśni.
Mm, jest czuć tą wiśnię. Ale są takie... Ja wyczuwam tu słony posmak. Nie jest to na pewno... Mucha. Nie jest to na pewno mój typ słodycza.
Dla mnie jest dobra.
Dobra?
Dzisiaj smak jest super.
Mhm.
Nie jest słodkie i fajnie przykleja się do zębów, najlepiej.
Ja nie lubię słodyczy, które przyklejają się do zębów. Mm-mm.
No cóż, ale słodkość bym dała piątkę.
Piątka.
Bo nie zjadłam całej paczki, bo mi za słodko.
No w sumie. Mm. One są takie mydląco słodkie, bym powiedziała.
Mhm, nie można dużo zjeść po prostu.
Mhm.
Ale smak bym dała, nie wiem, takie, takie osiem. No.
Osiem.
Dobra, siedem i pół.
Ja bym dała szóstkę.
To ja dam ósemkę i wyjdzie siedem. I tak osiągnę swoje.
Dobrze. Dobrze. Niech ci będzie. Okej.
Mamy coś jeszcze?
Mamy coś jeszcze?
No co ty?
Ciasteczka.
Ahoj!
Ahoj! To są w sumie... Wyglądają jak zwykłe małe ciasteczka z kawałkami czekolady.
Cookies.
Typowe cookies. Mm. Jest, te są akurat w mini wersji. Są jeszcze takie duże, ale starałyśmy się kupować wszystko w mini wersji, bo nie ma opcji zjeść tylu słodyczy w tym samym momencie.
Taki ciastek.
Ej, nie mam kawałków czekolady.
Ja mam.
Chcę inny. To też nie ma.
Miał. No o co ci chodzi?
No dobra, ma w środku.
Cheers.
Cheers. Mm. Po tej wiśni czuję dalej wiśnię. Ciasteczko spoko. Jest mega mięciutkie, ale chrupiące. <laughs>
<laughs> Dość słodkie.
Słodkie, no. Słodkość to tak z dziewiątka, myślę.
Mhm.
Zdecydowanie.
Ale generalnie bardzo dobre ciasteczko.
Za smak też bym dała dziewiątkę.
No dobra, niech ci będzie.
Osobiście. Dziewięć, dziewięć.
dziewięć, dziewięć.
Dobrze. Przełamujemy smak
No dobra.
słodkości. Takis. Czyli chipsy, które kiedyś były zareklamowane przez Biebera czy coś takiego w jakimś teledysku. One to są chyba meksykańskie w ogóle chipsy, które są mega, mega ostre. Mają różne poziomy ostrości, tak jak zwykłe lejsy, ale z drugiej strony Ta najniższa ostrość do lejsów najostrzejszych się nijak ma, z tego co pamiętam.
Jeszcze warto dodać, że one są o smaku chili z limonką i są kukurydziane.
Tak. I są kukurydziane. To są takie chipsy z tortilli, czyli trochę jak nachos. Ale spróbujmy.
Ja bym to nazwała czymś między tym, czymś między chrupkiem a nachosem.
Wow. Okej.
Bo to zupełnie inaczej chrupie niż nachos.
Ma zupełnie inny kształt niż zwykły chips. Niż cokolwiek, co jakby...
Cheers.
Cheers. Myślę, że ostre. Mm. Dobra, są ostre trochę. Ale bez przesady.
No bez przesady.
Bardzo mocno czuć kwaśność limonki. Są ostre, ale ta limonka przełamuje tą ostrość.
Bardzo dobre.
Dobra? Mm. I czuć, że są kukurydziane.
Mhm, dostaję posmak kukurydzy totalnie.
Mm. Mrówka. Tak. Zostaje posmak kukurydzy. Co w sumie jest spoko.
To ostro ci?
Troszeczkę.
Słodkość. Zero.
O! Whatever.
Kwaśność. Zero. Ostrość. Siedem.
Osiem.
No.
Ostrość osiem.
Siedem. <laughs> Mm, smaczek. Osiem.
Osiem? Dla mnie ostrość z osiem plus smak też z osiem, bo są mega, naprawdę mega dobre, mimo że są ostre.
No to
To ta limonka w smaku chipsa e, kukurydzianego mega fajnie się komponuje i jest czymś, czego wcześniej nie znałam w smakach. W każdym razie są extreme hot.
cokolwiek to znaczy.
Są ostre, no, no jakby nie patrzeć, są ostre, ale, ale to jest dobra ostrość.
Ale to jest dobra ostrość.
Dokładnie tak. To teraz wróćmy jeszcze raz do mojego e, startu.
O, to moje.
Największy klasyk e, amerykańskich słodyczy, czyli ressees, czyli masło orzechowe, którego ja nie mogę jeść, bo jestem uczulona na orzechy. <laughs> Więc smacznego.
Mamy wersję tutaj w ciemnej czekoladzie.
Mm.
Żeby było ciekawiej. O Chryste.
Prawda.
Co się, co się robi z gracją?
Otworzyć ci?
Jeszcze raz, uwaga. Otwieramy.
Takie.
Pojedynczo pakowane.
Malutkie. I to są cienkie też.
Jeśli one są cienkie, no.
No.
Bo jest bardzo dużo wersji. Są batoniki są większe.
Najbardziej klasyczne są pieces.
Pieces, czyli w sumie małe kawałeczki, ale są też takie grubsze babeczki.
Są te.
Dobra, oceniaj swoje słodycze.
Fajna jest ciemna czekolada w nich, bo ta wersja normalna jest strasznie słodka. A ta ciemna czekolada z tym masłem orzechowym się komponuje idealnie.
Mhm.
Prawie, że jest mniej słodkie, ale i tak jest tak słodkie, że nie mogłabym zjeść ich dużo.
Mhm.
Ale są super pyszne.
Słodkość?
Siedem.
Siedem. Okej.
Ale smak dziewięć.
<laughs> Dziewięć, nie dziesięć.
Dziewięć.
No dobrze. W każdym razie ten klasyk jest takim chyba najbardziej amerykańskim e, słodyczem. W ogóle oni kochają masło orzechowe i jedzą te słynne kanapki masło orzechowe z dżemem. E, tego też jeszcze nie próbowałyśmy, ale niestety nie miałyśmy jak zrobić kanapek na pustynię. E,
No.
w każdym razie tak. Tego trzeba było spróbować. Ogólnie amerykańskie słodycze uważasz, że są spoko?
Mhm. Bardzo sympatyczne. Zupełnie inne niż polskie.
Zupełnie inne. Tak.
Teraz, który jest twoim ulubionym tu?
Który jest moim ulubionym?
No, co z tego spróbować jest najlepsze według ciebie?
Ciężko ocenić, bo chipsy są słone, a możemy to jakoś podzielić.
To wybierz... Tak.
A,
Możesz wybrać dwa.
Okej. Na pewno bardzo ciekawe były sour patche, e, bo w sumie były żelką. I na pewno naprawdę dobrą żelką. Najbardziej zaskakujący smak to ten. Nie jest to mój ulubiony, broń Boże, i nie wybieram go w żadnym stopniu, ale najbardziej mnie zaskoczył. Mm, nigdy czegoś takiego nie czułam. Także wybrałabym chyba sour patche i waham się między ciasteczkiem a Kisses. Ale chyba ciasteczko. Chociaż jest mega, mega słodkie, to ciasteczko bardzo, bardzo dobre. Więc wybieram żelki i ciasteczka.
Nice. Fajnie.
Jeszcze te chipsy, ale one są w innej kategorii, więc jako numer trzy będą chipsy.
Mhm. To ja wybiorę taki tylko jeden.
Takis. Dobra.
No i
Ressees?
Si.
No dobrze.
Rybki byłyby trzecie.
A coś cię zaskoczyło?
Do hot tamales cynamonowe.
Podsumowując, amerykańskie słodycze są zdecydowanie za słodkie, ale bardzo, bardzo dobre.
Good point. Spróbujcie chipsów z kukurydzy, to najlepsze, co zjecie w życiu. I nie nachos. Chipsy z kukurydzy.
Dobra. A teraz idziemy dalej zwiedzać ten piękny park narodowy, w którym miałyśmy małą przerwę.
Park Narodowy Joshua Tree nie ma jednego spektakularnego miejsca, do którego przyjeżdżają tłumy turystów. Za to po przyjeździe tutaj znajdziemy malownicze, zapierające dech w piersi krajobrazy.
Ogólnie Joshua Park jest małym powierzchniowo parkiem. Można go przejechać od jednego do drugiego wejścia w dwie godziny, więc to naprawdę niewiele. Eee, nie ma tu za dużo do zrobienia. W sumie jeden dzień spokojnie wystarcza na zobaczenie wszystkiego, co trzeba zobaczyć. Eee, jest tutaj ogród kaktusów. Są przede wszystkim te drzewa e, Jozuego po polsku. Joshua Trees w każdym razie, e, które są mega urocze, bo nie są to za wysokie drzewa, trochę kaktus, trochę drzewo. Jest ich tutaj mega, mega dużo i naprawdę fajnie to wygląda, są ekstra widoki. Można sobie porobić fajne zdjęcia, popatrzeć na naturę, bo naprawdę jest pięknie. E, są tutaj też kempingi. W środku taką drogą można dojechać na kemping, e, przenocować. Są bardzo fajne glampingi, jakieś różne, mm, śpi się pod namiotami albo w domkach. Także jest naprawdę wszystko fajnie zorganizowane. E, bardzo długo nie odwiedzałyśmy tego parku, bo stwierdziłyśmy, że kompletnie nic tu nie ma i nie warto, ale dla tych widoków naprawdę warto. Szczególnie o zachodzie słońca jest pięknie. Generalnie tutaj zwiedzanie tego parku polega przede wszystkim na tym, że są takie małe zatoczki przy głównej drodze i e, przy drodze są atrakcje. Czasem trzeba odrobinę zjechać z drogi i w sumie wtedy dojechać do atrakcji, ale o tej porze drogi wszystkie boczne są już zamknięte, więc oglądamy wszystko to, co jest do zobaczenia tutaj. Teraz jesteśmy przy Skull Rock, czyli e, będzie to skała w kształcie czaszki. Skała jest tuż przy drodze w zasadzie. Ale trzeba chyba trochę wejść, bo jest dość schowana. Dobra, idziemy.
Chyba trzeba wejść tu. No w sumie. <laughs>
To jest czaszka.
Porównajmy to. Zdecydowanie jak twoja. I co tam robisz na dole?
Dłubię w nosie.
Jedziemy jeszcze do tych ogrodów z kaktusami, ale chyba nie starczy nam na to już dziennego światła, żeby je <laughs> obejrzeć. Ale zobaczymy. Nie spotkałyśmy też żadnych węży, ani dzikich, dzikich zwierząt, których tu jest podobno od groma. No ale nie ma się co dziwić, jak jesteśmy tylko przy głównej drodze. Ale może to i lepiej. To są bardzo wredne kaktusy, które wbijają się pod skórę i nie można ich potem, tych małych, wrednych igiełek w ogóle wyjąć. Ale wyglądają bardzo... Chyba to w ogóle był jakiś pożar, bo są trochę takie przypalone. No mogło się coś palić w sumie. W Kalifornii jest ostatnio bardzo duża susza. O! I są też pszczółki. W dzień trzeba zamykać okna, bo e, generalnie pszczółki szukają wody, lecą do wody i każde otwarte okno e, samochodów, one się zlatują rojami nawet, e, można powiedzieć, i obsiadają wszystko, gdzie mogą mieć dostęp do wody. Tu są tak malownicze widoki i, i przestrzenie, że nic, tylko patrzeć, robić zdjęcia i o, właśnie tak pozować. A tam oczywiście jest burza. Mamy szczęście do burz zawsze, jak gdzieś jesteśmy, jesteśmy na jakiejś wycieczce, jesteśmy na jakimś totalnym zadupiu, to jest burza, deszcze, <laughs> powodzie, klęski żywiołowe. Generalnie to chyba już nasza stała, e, normalna rzecz będzie. Mamy nadzieję, że tamta burza do nas nie dojdzie i, i przejdzie sobie gdzieś tam w drugą stronę. <laughs> Zdecydowanie mogłaby. Wracamy już do domu. E, udało się uciec przed burzą na szczęście, <laughs> więc e, znalazłyśmy jakiś mały taki punkt, zatoczkę, e, gdzie posiedziałyśmy, popatrzyłyśmy na gwiazdy, było widać nawet drogę mleczną, więc jestem zachwycona, że wszystko się udało. Więc było pięknie i naprawdę polecam Joshua Tree na takie wypady. A teraz spadamy do domu.